E, witam, dzień dobry, z tej strony Kubi, zapraszam was. Dzisiaj taki inny odcinek, bo zapraszam was na highlighty. <laughs> Highlighty z Twitcha, everybody, zapraszam, let's go. Później przez dzień, dwa tego nie będziesz brać i będzie, nie no, bez tego to się nie da spać. No i zajebiście, nie? No.
Substancji toksycznych czy narkotycznych.
Płać piątaka, to ja wtedy zrobię tak, o, no nie, kurde, karteczkę, kurde, na ścianie, wepnę dupkę i zapiszę twój nick, kurde, na... No kurde, no i to, to jest cały ten stream, no i oni tam... Wow, dupka. No nie. Uff, ale się wkręca ta nuta, god damn it! On jak do, <laughs> jak do mnie przychodzi, to tylko po to, żeby sobie po, posłuchać muzyki, nie? Nie? Siwy? Nie, moja mordka siwa mała? Moja mordka siwa mała? Piłeś, no nie? Bo, mro... bo broda mokra cała. Broda mokra? Mokra broda? Broda mokra, pepusz. <laughs> I kręci tym łebkiem. I kręci tym łebkiem mały. Mały mój kręci łebkiem. No i wygrana, kurde, dawaj, hajcz, medalu. No. <laughs>
Kurwa, przy, przegrzałem się.
O kurwa.
Zabiłem go!
Kurwa.
Ty, to był Thompson, to był Thompson, to był z tej drugiej, ty, drugiego teamu.
Blach? To był Thompson, no. Ta, ta, ta. Blacha do, blacha do trupa strzelał właśnie w pół magazynka.
Ta, uwaga tam. <laughs>
Padał w krzakach i wyjebał w trupa, który tu leży już dwadzieścia minut. Ten trup tu leży dwadzieścia minut. W krzakach.
Ruszył się trochę.
Bac, kurwa!
Nie mnie, kurwa! <laughs> Nie tego!
Gdzie mu zajebałeś?
O kurwa!
<laughs>
Pierdolę! Jak mi zajebał, ty!
Champions Hit, kurwa.
O kurwa, ty!
O, guys!
Ja pierdolę, ty!
Róbcie shota! Róbcie shota, please!
O kurwa!
<laughs> Kurwa, jakie to było.
Kurwa, nie mogę ze śmiechu, jak się wyjebałeś.
O kurwa! Ej, kurwa! Ej, kurwa!
Ej, kurwa!
No Mildenka.
Kurwa!
Nie mogę ze śmiechu. Czekaj, muszę się uspokoić.
Ja pierdola.
Kurwa! Kurwa, zobacz!
O.
A o czyim wzroście rozmawialiśmy? Że ktoś jest mały?
Blaszka.
Blaszka to był.
Blaszka, ile ty masz?
Ja mam metr siedemdziesiąt sześć, a ty wiem, że ty jesteś jakiś wielkoludem.
Metr siedemdziesiąt sześć?
No, ty jesteś wielkoludem, ty masz dwa metry ponad.
Metr dziewięćdziesiąt pięć, a.
To mówię, że dwa metry ponad.
No Blaszka widać, że kurde naukę od Moniki Kociołek tam kurwa brał.
W porównaniu to kreatywny jest od tego.
Kurwa, szkoda.
Spoko, mam dla ciebie plecak, trzymaj.
<laughs> Okej, kurwa.
Kurwa mać.
Można też rozwiązać dzieci i ten yy, problem i nie mieć dzieci. Ja bym, ja bym chciała mieć dzieci.
Co?
A, bo się wyciszyłem, o, odciszyłem się. Nie, no bo ten... No mówię tak, tylko że ja bym chciał mieć kiedyś gdzie gówniaki.
<laughs> Tak, tak randomowo. Chyba cały bunkier. Chyba chciałbym mieć dzieci. <laughs> Ja mówię, co kurwa?
Poczekaj, poczekaj, no poczekaj.
Dystans. Le lewą gałką, lewą gałką.
Pa. Lewą gałką to se kurde kamerę kurczę kręcisz, a nie? A nie, prawą się kręci kamerą.
No pewnie, że ta. Dobra, da! O, widziałeś? Trigger na się. Kurde! Skontrował.
A, no bo kurde klikam dobrze L dwa, R dwa.
Bo patrzysz na kamerę i widzisz, co, co wciskam.
<laughs> Tak, to jest to, kurde. Ręce pod stół dawaj! Nie podglądaj!
O! Garnu, teraz bombę, bonus! Oj! Oj! Bonus ma już dosyć.
Zraniony bonus!
Dwa.
Pa, w dupę go kopnął, kurwa, wypierdzielaj, chamie! <laughs>
W dupę mu zajebał kopa, kurwa! Wynocha mnie stąd, kurwica!
Stary, obstawiam w tej chwili, że Amadeo Mazda Ferrari się kurwa pompuje. O, ty, iś ty, no oszalałeś chyba. Co za baran. Zoba. To jest mój pomysł. Po cholerę mam wchodzić na, na ten wiatrak jak człowiek, jak mogę s- Yy, kurwa, kurwa, kurwa! <laughs> Ale miałem pomysła. Wilki, niedźwiedzie, w niektórych częściach są jeszcze hieny. Są jakieś, kurde, pumy. O kur... Jezus, jak mnie wystraszył! Fuck off, man! Fuck off, naprawdę. Ja pierdzielę, na dwa hity mnie. O kurwanska.
Ja nie mogę, jak mnie wystraszył, skurwisyn. Jak mnie <laughs> wystraszył.
Jak ty jeszcze ludzi łup, to ja cię ciach, trach i bum.
<laughs>
A, to ja już nie łup, a ty weź to, że ty dobry i mnie nie łup.
Trolle są fajne. <laughs> Kurwa. Trolle są fajne. Bang!
O, takie kurwa, powiem ci... To jest zwodnicze bardzo, ci powiem, no.
Ale co?
No właśnie to! O kurwa!
Kurwa, skręć w prawo, kurwa!
<laughs>
O nie!
Aj, zajebo!
Oh my god! Odholuj do serwisu i gdzie to mnie odholuje? Jak to jest, że moje live'y są relaksujące? Wiesz co? Może dlatego, że nie jestem kurwa krzykliwą osobą, jak niektóre nie, osoby, które pro, prowadzą live'y i drą mordę bez przerwy, to aż nie jest relaksujące, relaksacyjne, tylko bardziej to jest takie upierdliwe, że ktoś się kurde wydziera bez przerwy.
Hello. Patrz na to. O kurwa! O kurwa!
Kurwa, co to za, za triki jakieś?
<laughs> O, o kurwica! <laughs> Zjałem.
Dobra, wystarczy highlighta. Guys, zapraszam was na streamki prawie codziennie. Godzina wieczorna osiemnasta trzydzieści. Dla taki wieczorny chillax. Każdy jest mile widziany, gramy sobie w gierki, robimy jakieś małe komentary, zresztą co mogliście widać, wi widać, widzieć po highlightach. Yy, no i tyle. Trzymajcie się. Miłego dnia, wieczorku. Yo. Buziaczki. Wasze zdrowie, kolom.
Wypierdalaj, kurwa.
<laughs> O kurwancka. No, <laughs> to wypierdalam w takim razie. Trzymajcie się do juterka, everybody. Ajajaj.